Bardzo ciekawa zagadka, bo mamy nawet pszczoły. A polecenie do tej zagadki brzmi: znajdź jeden, jeden obrazek różniący się od pozostałych. Mamy tutaj od A do D, od jeden do ośmiu, która pszczoła jest delikatnie inna. A zatem dwie minuty na tą zagadkę macie właśnie na teraz. Czyli w tej zagadce musicie dokładnie odnaleźć, która pszczółka jest delikatnie inna od pozostałych. Musicie mieć oczy szeroko otwarte w naszej zagadce. Przypominam, mamy od A do D, od jeden do ośmiu, która pszczoła jest delikatnie inna. Tak malutka, drobna, delikatna różnica. Do wygrania nawet osiem tysięcy punktów. Ta nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus siedem tysięcy dziewięćset punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pięć pytań w ciągu trzydziestu sekund. Jeżeli znacie to rozwiązanie, to oczywiście trzeba wpisać adres mailowy kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. I tylko to wystarczy, aby ta osoba została zakwalifikowana do udziału w naszym programie. Także macie jeszcze minutę czasu i macie oczywiście czas tylko do najbliższego piątku, do godziny osiemnastej. Więc warto je teraz przyjrzeć, zapoznać się, to co już pierwszy raz oglądają, mają teraz szansę. Także na spokojnie można się zastanowić. Jeżeli wiecie, wystarczy wysłać jeszcze raz, przypominam, kontakt m j t v polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Także trzymam mocno kciuki i oczywiście macie czas tylko do najbliższego piątku, do godziny osiemnastej. Mam nadzieję, że to się uda. Ja wiem, że to może być bardzo skomplikowane, ale musicie z tą zagadką poradzić. Naprawdę. Tutaj nie należy się bać. Musicie dokładnie mieć oczy szeroko otwarte i dokładnie być bardzo spostrzegawczy. To, że na zegarze jest zero zero, ale to nie oznacza, że skończył nam się konkurs. Także macie jeszcze czas i można się jeszcze zgłosić do naszej zabawy. Także trzymam mocno kciuki. Pamiętajcie, że regulamin naszej zabawy programu Granie o Punkty i Granie o Punkty Tygodnia znajdziecie na stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Warto je poczytać i wziąć udział w naszej zabawie. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. Życzę wszystkim powodzenia.